Wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Jak widzę postęp. A jak widzę postęp na mojej budowie, to mnie to jeszcze bardziej cieszy. Zaczynamy odcinek. Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Rafał Baran, to jest Życie na Filipinach. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w Walencji, w środkowej części Filipin, na wyspie Negros, na naszych kortach pickleballa, tak, które właśnie się budują. I słuchajcie, jest ogromny postęp. Ja wiem, my teoretycznie już jesteśmy spakowani i w zasadzie już lecimy. Ja nie wiem, czy wy zobaczycie ten odcinek, jak my będziemy już w Polsce, czy jak będziemy nawet w trasie do Polski, ale muszę się wam po prostu pochwalić, bo widzę w końcu jakiś taki naprawdę postęp. Nie było mnie tutaj troszeczkę, znaczy nie było mnie z wami tutaj troszeczkę, ale teraz zobaczycie, co się tak naprawdę zmieniło, bo jest sporo, sporo, naprawdę. Zacznijmy, słuchajcie, od tego najważniejszego. To, co mi się najbardziej podoba, to jest to, że ten beton został wypolerowany. No jest po prostu, słuchajcie, no oczywiście zakurzony jeszcze, no bo tego nikt nie sprzątał, no bo jeszcze nie będzie malowany, znaczy będzie malowany w przyszłym tygodniu dopiero, ale jest wypolerowany. No jest po prostu, słuchajcie, lustro. Jestem ogromnie zachwycony tym, tak to można nazwać. No jestem pod ogromnym naprawdę wrażeniem. Zrobili to dużo lepiej niż myślałem. Nie widziałem niestety innych projektów ich, znaczy widziałem gotowe już efekty i te gotowe efekty były naprawdę wow, ale nie widziałem samego tego wypolerowania nigdy u nich. O, może tutaj troszeczkę jest jakieś takie, o nie, dobrze, jest ok. I słuchajcie, jest wypolerowany ten beton i to jest naprawdę dobra klasy robota. 4 dni tutaj jeździli różnego rodzaju maszynami i polerowali to przez cały czas. Wiem, i robili nawet do godziny 9 wieczorem, do 9:30 wieczorem, bo mieli już kolejne zlecenie i chcieli po prostu maszyny przewieźć na inne miejsce, więc pracowali bardzo mocno nad tym. I <clears throat> jestem mega, no będę się jarał cały czas tym, ale naprawdę jestem mega zadowolony. I to już zostało, słuchajcie, skończone jakieś 4-5 dni temu. Nie jest na razie malowane, bo już wam wyjaśnię dlaczego. No bo jeszcze, jak widzicie, robota jest naokoło i chcemy, żeby to wszystko było skończone na tip-top naokoło, żeby już nie było brudzenia tego świeżego pomalowanego, tej świeżej pomalowanej farby. Ta farba, która tutaj zostanie zastosowana, jest bardzo droga. I słuchajcie, nie chcę wam na razie mówić o kosztach, ile płacimy tutaj za jeden kort, ale to będzie w podsumowaniu tego wszystkiego, czyli jak my wrócimy z Polski, to wszystko już będzie gotowe. To się dowiecie, ile co kosztowało, bo oczywiście mamy wszystko mam rozpisane na części pierwsze tak naprawdę, więc będziecie wiedzieć. Oczywiście projekt troszeczkę nas więcej wyszedł niż myśleliśmy, ale nie jest źle, nie jest źle.
Będzie dobrze. Natomiast będzie to zrobione taką farbą, że słuchajcie, nawet jeżeli będzie po deszczu, czy to będzie mokre, to się nie będziecie ślizgać. Wszystko jest tak już po prostu profesjonalnie zrobione. Tak jak są robione tak samo korty na przykład do grania w koszykówkę, która jest bardzo modna na Filipinach, to tak samo tutaj będzie wszystko to zrobione. I oczywiście robimy już od razu te trzy korty. Pomimo tego, że tak naprawdę pozwolenie jest na dwa korty, to robimy trzy korty, bo jeżeli okaże się, że weźmiemy tą po prostu ziemię tam naprzeciwko, to tam zrobimy parking, wtedy będzie można otworzyć trzeci kort. Chcemy, żeby to już tak naprawdę było gotowe, bo ta firma, którą zatrudniliśmy do polerowania i malowania tego wszystkiego, czy tak jakby zajęcia się już samym tym powierzchnią tego, powiedzmy, grania, no jest naprawdę bardzo zajęta, więc zależy nam na tym, żeby oni to zrobili po prostu jak najszybciej, żeby zrobili też całość, bo później można by było ciężko po prostu się do nich dostać, żeby to na przykład skończyć tylko trzeci kort. I też nie chcielibyśmy, żeby na przykład wyszło tak, że no dobra, co ludzie tutaj grają na dwóch kortach, a co oni tam szlifują i to będzie znowu się wszystko kurzyło, więc lepiej to było od razu już zrobić wszystko na tip-top i tak samo trzy korty będą pomalowane. Nie, bo to też jest bardzo ważne, żeby to po prostu później fajnie wyglądało. I nawet jeżeli nam powiedzą, że tego trzeciego nie możemy otworzyć, dobra, no to go nie otworzymy, to będą dwa korty. Ale trzeci będzie już gotowy, żeby tylko po prostu siatkę wstawić i zagrać. Siatki też już teoretycznie są zamówione, ale chyba dopiero je odbierzemy, jak już będziemy wracać z Polski. No chyba że się uda tak, żeby to ktoś z rodziny Christine to załatwił, odebrał i na przykład na razie gdzieś tam przetrzymał, bo to są ogromne opakowania. Z siatki też, słuchajcie, dostaliśmy od naszego sponsora z Polski, tylko że ram tych siatek nie wysyłaliśmy, no bo nie było sensu, bo to po prostu zbyt dużo waży. Takie ramy możemy tutaj kupić. Ale zdecydowaliśmy, że najprawdopodobniej weźmiemy takie bardziej profesjonalne siatki, takie, które po prostu więcej wytrzymają i takie, które są przewidziane bardziej na granie właśnie na zewnątrz, a nie wewnątrz, bo to też jest tutaj podzielone zdanie na ten temat, że wiecie, spędziliśmy już multum czasu na różnego rodzaju kortach tutaj w okolicy Dumaguete i naprawdę są korty, które są fajnie zrobione i to widać, to po prostu fajnie się tam gra i są korty, co po prostu ktoś chciał jak najniższym kosztem coś wybudować i coś zrobić i po prostu tragedia. No właśnie zaczynając od tego polerowania betonu, że po prostu beton jest taki, że piłka leci praktycznie w każdym randomowym kierunku. W ogóle odbija się tak jakby nie wiadomo gdzie chciała. Jak wiecie, gdzieś na jakąś bulwę wskoczy, to odbije się w ogóle w innym kierunku, nie macie możliwości odbicia. To człowieka tak naprawdę irytuje. I właśnie takie małe detale wpływają na komfort gry. I my chcemy, żeby ten komfort gry był tutaj jak najwyższy, no bo my też będziemy tutaj po prostu grali cały czas. Oczywiście to też wcześniej chyba Wam o tym nie mówiłem, ale no teraz to już to widać, więc mogę to wyjaśnić. Tak samo tutaj będzie jeszcze no, odwodnienie całego terenu, no bo pamiętajcie, to nie jest na razie kryty teren, więc tutaj będą kratki naokoło, takie jak tutaj widzicie, już powstawiane. Naokoło, z tej strony tutaj będzie cała szła kratka, tam, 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 tam i tam już jest odwodnienie zrobione do głównego spływu, który jest jakby pod chodnikiem tam. Wszystko to no, ma ręce i nogi, fajnie zostało zaprojektowane, że tego nie widać, że to nie jest na powierzchni. Kratki też są spoko. Zresztą boisko się w ogóle będzie kończyło chyba gdzieś, nie wiem, czy nie tutaj, czy tutaj. No nawet nie będzie jakoś takiej wielkiej tragedii.
Tutaj u góry też będzie wysypany taki żwir, jak jest tam, tylko drobniejszy. Zaraz wam też pokażę. Tylko to będzie oczywiście wyrównane, ten żwir będzie wysypany i na to będzie szła taka sztuczna trawa, taka plastikowa, żeby to się po prostu nie męczyło. Tutaj będą tak samo stoliki postawione, krzesła, żeby sobie ludzie mogli odpoczywać do każdego kortu na spokojnie. No a tutaj to już najprawdopodobniej tak zostanie. Będziemy tylko i wyłącznie to po prostu sprzątać. To pewnie zostanie jeszcze ubite, tak żeby to fajniej wyglądało, było równiutko. No i te drzewa będzie trzeba przyciąć oczywiście tak troszeczkę, żeby można było <laughs> grać bardziej tutaj. Pewnie nie za dużo, bo aż dużo tego nie trzeba przycinać. No ale trzeba. Kolejna rzecz, ogrodzenie. Ogrodzenie też, słuchajcie, zostało zrobione. Oczywiście na to jeszcze powinna pójść siatka. Taka, wiecie, taka, żeby te piłki nie wypadały, no bo jednak tutaj jest zbyt tak niebezpiecznie, żeby to wypadło. Fajnie jest siatka zrobiona, podoba mi się, bo z ulicy będzie widać, co ludzie będą robić. No i jeszcze ostatni temat, który też nie został jeszcze zrobiony i będzie zrobiony na sam koniec, to jest po prostu oświetlenie, bo będzie najprawdopodobniej 6 słupów powstawianych. Tam w tamtym rogu, po środku, na końcu, no i po tej stronie tak samo, które będą to oświetlało, bo Filipińczycy grają do 12 w nocy. No i wiem, i to może was zdziwi, ale tutaj jak jest naprawdę taki klimat, wiecie, wszystko się dzieje tak naprawdę po zmroku, no to Filipińczycy grają do 12 w nocy i nasze korty też będą otwarte do 12 w nocy. Plan jest taki, żeby w ogóle było otwarte przez cały dzień, przynajmniej na początku. Cena będzie promocyjna, taka w ogóle niższa do południa, czy tam do godziny 3 po południu, a po trzeciej po południu będą się zaczynały takie normalne stawki, które też nie będą jakieś takie wysokie. Chcemy być bardzo konkurencyjni, szczególnie na początek, żeby to właśnie pokazać, że jesteśmy w tym miejscu i tak dalej. Ale jeżeli to się będzie spinało finansowo, a tak teoretycznie to obliczaliśmy, no to zostanie taka kwota, jaką sobie ustaliliśmy, czyli 250 peso za godzinę kortu, co nie jest wygórowaną ceną. Uważam, że to jest jedna z lepszych cen, jeżeli chodzi o jakość kortu do ceny. No bo takie zwykłe korty otwarte właśnie bez polerowanego betonu, pomalowane normalną farbą, gdzie jest słabe oświetlenie i to tak naprawdę no ciężko się po prostu gra, to są właśnie po 250 peso albo 300 peso na godzinę. My robimy to taki standard takiego kortu, które normalnie są tutaj wynajmowane po 400 albo 450 peso za godzinę, więc mam nadzieję, że to będzie dobrze. No i jeszcze ostatnia rzecz została, która jest też bardzo ważna, czyli to biuro tutaj na dole. Nie, ale to z tym biurem to jakoś tak na razie nie wiem, co to będzie się działo. Co, misiu? Latasz? Kiedy będziemy tu grali w pickleballa?
Nie wiem.
Jak wrócimy z Polski?
Tak.
Tak? To będzie gotowe już? Obiecuję, że będziesz grała z tatusiem?
Tak.
No dobra, ale dasz mi wygrać?
Nie wiem.
<laughs> Kto wygra? Ja wygram.
Ja.
No ja wygram, ja wygram. No tutaj jeszcze im kamień trochę zostało, to też muszę posprzątać.
And look behind the tree.
No.
How is it, boss? Are you happy?
There's some hole.
Yeah, small one. Yeah, now I see it. But it's still much, much better. I think they can fill this one with the paint.
Okay.
Yeah.
And here also.
No. No, są jakieś takie, teraz zauważyliśmy, że widzicie, ale tego się po prostu nie da wyeliminować, bo to był beton po prostu już źle pewnie wylany. O, na przykład coś takiego. Ale mi się wydaje, że oni to mogą załatać tym kauczukiem, co będą to później robić przed malowaniem. Będą sprawdzać, robić inspekcję tego, bo to musi być na tip-top. Zresztą gwarancja jest tak naprawdę na to, na tą farbę i na to wszystko, bo to naprawdę bardzo dużo pieniędzy kosztuje. A, no i słuchajcie, ogrodzenie też zostało zrobione. Zobaczcie, takie już bardzo ładne. Fajne zrobili, lepsze nawet niż myślałem, ale to już chyba Etel wybierał i naprawdę bardzo ładnie to wyszło. Fajnie by było to w ogóle przemyć jeszcze, ale to ja wam powiem później. To już na sam koniec, przed samym otwarciem, to będzie trzeba to wszystko przemyć. Tutaj tak samo są słupki, no bo będziemy tam jeszcze robić siatkę oczywiście, żeby te piłki nie padały na drugą stronę. Chociaż teraz jak zwróciłem uwagę, to akurat wiecie, nie gra się aż tak bardzo wysoko jednak w tego pickleballa. No czasami ta piłka leci, jak się kątem gdzieś odbije przez przypadek, więc podejrzewam, że ten sąsiad może i tak co jakiś czas tutaj piłeczki sobie zbierać, ale to jest też teren cioci akurat i ta chata jest wynajmowana od cioci, więc mi się wydaje, że to nie będzie problemu z sąsiadem. <laughs> No a jeżeli mówimy o sąsiadach, to tak naprawdę oprócz tego sąsiada tutaj, to w zasadzie nie mamy żadnych innych sąsiadów, no bo po drugiej stronie ulicy to dopiero kawałek dalej ktoś mieszka. Tam są już bardziej sklepy, też domy, ale tam już nie będzie słychać niczego. Znowu po tej stronie to są te roll-upy, czyli są tylko i wyłącznie sklepy. No i tam jest jeszcze teoretycznie jakiś sąsiad, ale to też będzie za tym wysokim płotem, więc tego dźwięku akurat tak nie będzie nosiło. Co też ciekawe, słuchajcie, ta piłka do tego pickleballa, no, to niby jest piłka plastikowa, ale przy takim polerowanym betonie to w ogóle jej praktycznie nie słyszycie. Wczoraj zresztą nawet graliśmy w innym miejscu, i gdzie był tragiczny beton, tragicznie się po prostu grało, no ale tam akurat dziewczyny zabukowały. No to powiem wam, że mi się strasznie nie podobało to granie. Chciałem już po pierwszym meczu zrezygnować, bo piłka po prostu leciała mi w ogóle w jakimś innym kierunku niż tak naprawdę powinna się odbić. No jednak jest jakaś zasada odbijania się piłki, no ale jeżeli jest nierówna nawierzchnia, a ta piłka jest plastikowa, to nie jest taka piłka jak do tenisa, że teoretycznie poleci w tym samym kierunku, że się ugnie, tylko ona się bardziej, no już nie ugina po prostu ten plastik. No to po prostu się odbije kantem i gdzieś poleci w innym kierunku i to jest tak naprawdę tak dołujące. Nienawidzę czegoś takiego. Dlatego już tutaj musi być tak, jak powinno być. Tutaj musi się grać idealnie. No i słuchajcie, otwarcie. Otwarcie miało być już pewnie z miesiąc temu. No to Nie otworzyliśmy jeszcze tego, ale przez to, że lecimy tak naprawdę do Polski i chcemy święta spędzić takie, wiecie, świątecznie, a nie myśląc o tym projekcie, to otwieramy już na spokojnie po naszym przylocie. My wracamy 11 na Filipiny. Podejrzewam, że maksymalnie tydzień po naszym powrocie, jeżeli tutaj się okaże, że wszystko jest git, że wszystko jest gotowe, no pewnie jeszcze będzie trzeba zrobić jakąś tam inspekcję, pewnie trzeba będzie posprawdzać jeszcze. Jeżeli się okaże, że wszystko jest gotowe, to w ciągu maksymalnie tygodnia od naszego przylotu pewnie będziemy to otwierać. Pierwszy weekend jakiś. Będziemy chcieli na pewno zaprosić bardzo dużo naszych znajomych, będziemy chcieli zrobić jakiś taki bufet. Oczywiście będzie błogosławieństwo tego miejsca nowego. No i później po prostu tak naprawdę będzie granie do wieczora za darmo. Tak przynajmniej taki mam plan, że tak to zrobimy, żeby to fajnie było dla naszych znajomych, że wszyscy ci, którzy tutaj przyjdą, mogą sobie siąść. Pewnie wtedy tylko otworzymy na pewno dwa korty, a na trzecim po prostu będą stoliki, krzesła, będzie można sobie pobiesiadować, będzie można sobie pograć, żeby każdy przyniósł swoje rzeczy do grania tak samo. Będzie fajnie, będzie muzyka, będziemy się po prostu bawić, więc o to w tym wszystkim chodzi. Muszę sobie powymyślać, jeżeli macie jakieś pomysły na takie zabawy właśnie z rakietką, na przykład, wiecie, jakieś takie konkursy na przykład, to dajcie mi znać, bo to może być bardzo fajne, że na przykład zorganizujemy jakieś konkursy, że kto na przykład ileś tam razy odbije paletką najwięcej razy, to na przykład wygrywa coś tam. No i to może być taka właśnie ciekawa akcja. Albo właśnie mam pomysł na coś takiego jak na przykład taki biegany, wiecie, tak jak się grało w tenisa stołowego, że się biegało naokoło stołu i później kto został ostatni. To tak samo można by zrobić w pickleballa, tylko żeby tą siatka po prostu była dużo, dużo mniejsza, więc to może być naprawdę zabawne. Ciekawy pomysł. No ale może macie jeszcze jakieś pomysły. Piszcie śmiało w komentarzach, bo ja jestem naprawdę bardzo ciekawy, co by tak naprawdę się sprawdziło. To jest ciekawa taka opcja i wydaje mi się, że dużo osób będzie tym zainteresowanych, żeby uczestniczyć w tym takim i wygrać oczywiście jakieś tam nagrody. Bardziej podejrzewam, że symboliczne, a nie samochody, ale coś symbolicznego. Tutaj, słuchajcie, też został zrobiony jeszcze ten podjazd, ten kawałek, który miał być uzupełniony i on niestety no, nie jest wypolerowany. Mam nadzieję, że go wypolerują, że uda się to zrobić, chociaż to też nie jest jakoś tak na, no wiecie, aż tak bardzo potrzebne, bo tutaj teoretycznie już będzie poza kortem. Ogólnie no, będziemy chyba jako jedyni, którzy mają wszystko wypolerowane, ten beton. Ja wiem, że to powtarzam pewnie już kilkukrotnie, ale naprawdę to jest, słuchajcie, zrobione no, na full wypasie. No i został ten zrobiony jeszcze wjazd. Wjazd, taki zjazd, taka rampa, żeby można było tutaj samochodami wjeżdżać, no bo teoretycznie, jeżeli tutaj ma być miejsce parkingowe. Także zobaczymy, jak będzie to się spinało w całość. No. A tutaj jeszcze to zostało do skończenia, no tutaj takie, wiecie, wyrównanie pierdoły i tak dalej. My wracamy 11, jeszcze rozmawiałem z Krystyną i ona myśli, żeby w piątek 16 zrobić ten otwarcie. I jeżeli wszystko tutaj będzie gotowe, światło będzie działało, będzie biuro gotowe, to teoretycznie możemy otwierać. Mi też by zależało, żeby w końcu jakaś kasa zaczęła z tego wpływać, bo przynajmniej samopoczucie by się poprawiło.
No i słuchajcie, to też nie jest jako tak, żebyście myśleli, że ja chcę żyć z tych kortów i w ogóle utrzymywać się z tego. Nie, nie, to podejrzewam, że daleka jeszcze droga do tego. Dalej będę normalnie pracował. Nie przechodzę na emeryturę i rzucam wszystkiego, bo otworzyliśmy korty do pickleballa. Obliczyłem, że jeżeli będziemy mieli 3 korty otwarte, to tak około na rękę to jesteśmy w stanie pewnie, no, przy dobrych wiatrach 100 tysięcy, 120 tysięcy peso zarobić. Jeżeli by oczywiście było takie obłożenie, jakie byśmy chcieli, znaczy nawet nie, jakie byśmy chcieli, to by było przez cały dzień, ale jeżeli by było takie 5 godzin dziennie, podejrzewam, to mniej więcej jakoś tak to mniej więcej wychodziło z 3 kortami. Z 2 kortami to już się robi oczywiście gorzej, dlatego zależy nam na tym, żeby te 3 korty były otwarte. Ale tak jak mówię, no to jest problem natury urząd w Walencji i nasze zapotrzebowanie i no, także no, docelowo będą 3 korty. Jeszcze słuchajcie, jedna ciekawostka, którą wam muszę powiedzieć, bo zobaczcie, bo tutaj nie przemyśleliśmy tego, znaczy przemyśleliśmy, no ale dobra, inaczej będzie to troszeczkę niż miało być. Tutaj będą jeszcze schody zrobione, żeby z tej strony zejść sobie na spokojnie na ten kort, no albo z tamtej strony schody, żeby zejść na tamten kort, no i tam dalej. Ale jest jeszcze pomysł, żeby tutaj na sam koniec, czy takiego małego prysznica nie postawić. Takiego, wiecie, żeby ktoś się rzeczywiście mógł po graniu odświeżyć, bo to czasami by się przydało. No, na przykład ja bym wolał mieć na przykład prysznic, żeby po paru godzinach, jak cały jestem spocony, po prostu móc możliwość się wykąpania. Nawet takiej małej klitce, ale żeby po prostu woda była, żeby po prostu dało się przemyć. Bo tam po drugiej stronie, tam jest wejście i tam są dwie toalety, damska i męska osobna, nowe, świeże toalety. I to jest spoko, to wystarczy, no ale właśnie prysznic, żeby był prysznic, to by dużo spraw rozwiązało. Przynajmniej tak mi się wydaje. I też podniosło tak naprawdę troszeczkę prestiż tego wszystkiego. Nie mówię tutaj o podgrzewanej wodzie, jakichś innych rarytasach, ale bardziej po prostu, żeby można było się właśnie przekąpać tak na szybko i na przykład gdzieś dalej po prostu jechać sobie. Na imprezę na przykład, w piątek wieczorem. W ramach współpracy jeszcze sąsiedzkiej, czyli osób, które tutaj tak naprawdę wynajmują od naszej rodziny te roll-upy. Słuchajcie, zatrzymałem się jeszcze i zjem sobie tempurę. To też wam pokażę, jak wygląda. Tempura to jest no takie, wiecie, robione w oleju, smażone na świeżo. To jest na przykład jakby z rybą, to jest z kurczakiem, a to nawet nie wiem z czym jest, ale wziąłem ogólnie parę zestawów tego, parę tego, parę tego, bo to jest na kawałki sprzedawane, znaczy 4, 3 kawałki tego kosztują 5 peso. No to wziąłem tak jakby 12, podejrzewam. Tego dwa kawałki kosztują 5 peso, to będę miał chyba z 8. No i jeszcze wziąłem 4 tego, chyba tak. A tutaj są jeszcze takie zawijane też dziwne rzeczy, ale tego już jeszcze nie jadłem, ale z czekoladowym sobie może zjadę, ale to może później. Na razie to sobie to wezmę i sobie z różnego rodzaju sosikami spróbuję. Ciekawy jestem, jak będzie mi smakowało. Znaczy, dawno tego nie jadłem, ale wam pokażę.
You want some?
Boy.
Oczywiście, przyszło jak tylko jedzenie gotowe.
Ostre?
This one? I don't know. Dobra, słuchajcie, moja dzisiejsza kolacja, można powiedzieć, gotowa. Za wszystko to zapłaciłem 60 peso. Najpierw spróbuję z tego takiego najmniej chyba ostrego sosu. Dobra. Dobre, bo ciepło. Teraz ten bardziej ostry. Powiem może... O. Jeszcze gorące, ale dobre. Ale Krystian próbuje ten... Co, dobre? Bardzo ostre? <laughs> Bardzo ostre? Emi! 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 Emilia! Chcesz? No chodź, spróbuj. No i słuchajcie, to jest ten sos jeszcze. To znaczy...
My friend gave me this.
O, okej. To jest sos taki, pokaż na co cię stać, ale tego nie, nie, this is spicy, wait. Jak?
Robo.
No to super. Spodziewałem się bardziej ostrego sosu. Myślałem, że ten sos na zasadzie pokaż na co cię stać, to będzie naprawdę taki, wiecie, no konkret. Ale jednak nie. Nie jest aż tak źle. Na Filipinach jednak oni nie jedzą aż tak bardzo ostrego jedzenia. To nie jest Tajlandia czy jakieś tam inne kraje. Więc tutaj to tak z przymrużeniem oka. Ale oczywiście też znajdziecie na Filipinach tego typu takie stoiska, takie, wiecie, coś w tym rodzaju z tempurą, gdzie mają więcej rodzajów sosów. I na przykład są takie, wiecie, tam w skali chyba od 1 do 10 czy coś takiego. Więc to zawsze może coś takiego trafić. No tutaj akurat ta skala po prostu jest może troszkę inna. Tutaj jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo ten posiłek, to co ja w tym momencie jem, to nie traktujcie tego jako taki normalny posiłek, jako kolację czy obiad. Raczej Filipińczycy to traktują jako takie snaki. Coś jakbyście na przykład kupili takiego obarzanka w Krakowie, no to tutaj na ulicy sobie kupicie taką tempurę. Większość Filipińczyków tak to po prostu traktuje, jako takie, tak jak kupują sobie dwa rodzaje na przykład, czy trzy, tak żeby po prostu sobie coś takiego dojeść, tak delikatnego. To nie jest jedzenie z ryżem. Oni uważają, że normalny posiłek to jest wszystko to, co je się z ryżem, więc to jeżeli ryżu nie ma, to jest tylko po prostu takim snakiem. No a my, słuchajcie, zbieramy się już do Dumaguete, bo idziemy się dalej pakować, bo co, lecimy do Polski?
Mhm.
Kiedy lecimy?
Jutro?
Nie jutro, pojutrze.
A pojutrze.
Pojutrze z samego rana jedziemy do Polski, tak?
Ja mam.
No. Także słuchajcie, my nie wiem, czy zobaczycie ten odcinek już, jak my będziemy w Polsce, czy jak będziemy w samolocie. Nie, ale dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało oczywiście. No i pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Emi, pozdrawiamy. No to papa, pozdrawiamy was. A tutaj macie dwa filmiki z naszego kanału. Jakby was coś jeszcze zainteresowało. Oczywiście lajki, subskrypcje i komentarze. Czekamy na was. Pa!
Pa, pa.